Czwartek, 5 grudnia 2013 roku. Monika Dąbrowska, zapraszam na Tygodnik Diecezji Łomżyńskiej.
W diecezji łomżyńskiej rozpoczęła się czwarta edycja Studium Życia Rodzinnego. Trwa Adwent, czas radosnego oczekiwania na Boże Narodzenie. Parafia Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Łomży obchodzi jubileusz 28-lecia.
Rodzina Bogiem silna staje się siłą człowieka i całego narodu. Te słowa błogosławionego Jana Pawła II określają inaugurację Studium Życia Rodzinnego, która 23 listopada odbyła się w Wyższym Seminarium Duchownym w Łomży. To czwarta edycja tego programu, obejmująca cykl 10 w czasie 7 miesięcy.
Studium Życia Rodzinnego to cykliczne spotkania poświęcone małżeństwu. Uczestniczą w nich zarówno ci, którzy powiedzieli sobie sakramentalne tak, jak też narzeczeni. Liturgia, konferencje, dyskusje i chwile skupienia to tylko kilka punktów z bogatej oferty, jaką przygotowało dla zakochanych duszpasterstwo rodzin diecezji łomżyńskiej. Mówi ksiądz Jacek Kotowski, jeden z organizatorów spotkań.
Chcemy pokazać małżonkom, że tak naprawdę ta miłość jest czymś szczególnym. W ogóle wychodzę z założenia, że całe duszpasterstwo rodzin powinno polegać na tym, żeby właśnie ludziom pokazać, jak wzniosłe i piękne jest powołanie małżeńskie i rodzinne, że to nie jest od coś tam, co spełniamy, tylko że to pierwsze i najważniejsze powołanie, które Pan Bóg daje człowiekowi, a zarazem najważniejsza, po prostu najpiękniejsza kariera życiowa mężczyzny i kobiety.
Na uczestników Studium Życia Rodzinnego czekają wykłady, podczas których poruszane będą zagadnienia z wielu dziedzin nauki. O wybranych mówi ksiądz dr Wojciech Rzepa, teolog i publicysta.
Pierwszy wykład to psychologia miłości, drugi wykład to psychologiczne aspekty kobiecości i męskości. A więc jak widać, będziemy mówili o wzajemnej relacji pomiędzy płcią, płciowością, co już nie jest takie oczywiste w czasach dzisiejszych. Płeć i płciowość to nie jest taka prosta determinanta, jakby się wydawało. I będziemy mówili o tym, jak płciowość wpływa na nasze postrzeganie świata, postrzeganie w wymiarze psychologicznym, a więc emocje, a więc afekty. To będzie tematyka pierwszego wykładu.
Studium to czas pytań i odpowiedzi. Pary będą mogły uzyskać porady z zakresu m.in. naturalnego planowania rodziny, dbania o zdrową ciążę czy prawa kanonicznego. Będzie to również doskonała okazja, aby wzajemnie lepiej się poznać i zrozumieć na nowo sakrament małżeństwa. Tego m.in. pragną państwo olszewscy.
Chcemy pogłębić naszą relację, zrozumieć, czym naprawdę jest małżeństwo, jaki to jest dar właściwie, czerpać z tego taką siłę do codziennego życia.
No i na pewno Mężczyzna powinien walczyć o kobietę codziennie i na pewno pokazywanie tej drogi przez doświadczone już małżeństwa, przez ludzi doświadczonych, no będzie jakimś takim pozytywem dla nas, który coś, co będziemy mogli wdrożyć w swoje życie.
Cały cykl zakłada 10 spotkań. Wszystkie odbędą się w Wyższym Seminarium Duchownym w Łomży. Informacje na temat studium znajdziemy na stronie duszpasterstworodzin.pl.
W minioną niedzielę zaczął się nowy rok liturgiczny w Kościele katolickim. Ten dzień to również początek Adwentu. Ten błogosławiony czas ma za zadanie przygotować nas na przyjście Pana w dzień Bożego Narodzenia.
Okres Adwentu trwa 4 tygodnie i zakończy się pasterką bożonarodzeniową. Jest to radosny okres, lecz również ma swój wymiar pokutny, który jest niezwykle ważny. Charakter i atmosferę tego szczególnego czasu przybliży nam ksiądz Jan Krupka, biblista, członek Rady Duszpasterskiej Diecezji Łomżyńskiej.
Każdego razu, kiedy rozpoczynamy nowy rok liturgiczny, nowy rok kościelny, rozpoczynamy go czasem, który nazywamy Adwentem. Samo słowo adwent z języka łacińskiego to znaczy przyjście. A więc przeżywając Adwent myślimy o przyjściu Jezusa, o Jego przyjściu w tajemnicy Bożego Narodzenia i w pierwszym planie przygotowujemy się właśnie każdego roku do przeżycia Bożego Narodzenia, a w drugiej perspektywie myślimy o tym, że Chrystus przyjdzie jako sędzia żywych i umarłych. I Adwent również mobilizuje nas do pytania się o to, czy jesteśmy gotowi na to drugie przyjście Jezusa. Ale i w odniesieniu do pierwszego i drugiego wymiaru Adwentu, myśląc o przygotowaniu, to właśnie jest ta perspektywa najistotniejsza. Przygotowuję się na spotkanie z Chrystusem, a więc wszystko to, co czynię, co przeżywam, w jakiś sposób mnie przygotowuje, aby spotkać Jego właśnie, Chrystusa. Czas Adwentu to na pewno taka okazja, by sięgnąć do Pisma Świętego, na przykład do tekstów biblijnych mówiących nam o Ewangelii dzieciństwa Jezusa. W Ewangelii Mateusza i Łukasza znajdujemy takie teksty, które mówią o tych wydarzeniach związanych z przyjściem Jezusa na świat. Przypominając sobie te teksty, to świadectwo ewangeliczne, również przygotowujemy się na to, aby te dni przeżyć w taki sposób bardziej pogłębiony. Każdy okres liturgiczny ma swoją wymowę i warto byśmy poszczególne te czasy roku przeżywali tak, jak to wynika z ich treści. Adwent, Boże Narodzenie, czy później Wielki Post, Wielkanoc. No niestety Świat handlu rządzi się troszeczkę swoimi prawami. Kwestia takiego marketingu, reklamy, promocji powoduje, że w tych naszych różnych marketach, centrach handlowych, sklepach już mamy te dekoracje świąteczne od dłuższego czasu. Słyszymy te melodie kolęd i takich melodii świątecznych, które rozlegają się z głośników. Myślę, że tu pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie jakoś pokonać od strony jakichś wymogów, które byśmy stawiali tym, którzy prowadzą handel, prawda? Myślę, że to bardziej od nas samych zależy. Musimy sami też właśnie, pomimo tego, że idąc do sklepu już słyszymy jakieś kolendy, pastorałki, jednak nie tracili sprzed oczu, że czas tego prawdziwego świętowania dopiero przyjdzie, a my na razie się do tego przygotowujemy. Oczywiście Adwent również dla wielu jest takim czasem podejmowania różnego rodzaju wyrzeczeń, jakichś postanowień. Myślę, że warto też je podejmować, bo na przykład jeżeli <laughs> rezygnujemy na przykład z spożywania słodyczy w czasie Adwentu, to też tak jakoś chyba z większym apetytem te różne słodkości będziemy jedli wtedy, kiedy one będą na stole świątecznym. Rezygnacja z alkoholu, z palenia papierosów, no różne są te postanowienia, które ktoś sobie podejmuje jako część przeżycia Adwentu. Myślę, że to też jest warte takiej refleksji dla kogoś, kto chce dobrze przeżyć ten czas Adwentu.
No mi się wydaje, że to jest taka forma jakiejś takiej ofiary, prawda, że to się ofiarowuje na przykład za jakieś tam swoje grzechy, tak, żeby się przygotować lepiej na przyjście Jezusa i żeby czasem po prostu odmówić sobie rzeczy, których lubimy.
Nie muszą być to wielkie wyrzeczenia, ale żebyśmy dotrwali w tych postanowieniach. Nie, że dzisiaj jak przypomina nam Kościół o Adwencie, to wielkie postanowienia czynimy, a potem nie wytrwamy w tym. Uważam, że powinniśmy dostosować te postanowienia do swojej możliwości, a jednak dotrzymywać swego stanowiska.
Jezus zrezygnował dla nas z tylu rzeczy, z życia swojego, więc my możemy poświęcić w Adwencie Mu cząstkę siebie, część życia, którą lubimy, ale możemy bez niej żyć.
Ja tak samo uważam jak koleżanka. Mi się wydaje, że warto. 4 tygodnie to jest krótki okres w porównaniu tego, co Jezus dla nas zrobił.
Adwent to także czas niesienia pomocy potrzebującym. Już po raz 20 ruszyła akcja Wigilijne Dzieło Pomocy Dzieciom. Pomysłodawcą i organizatorem kampanii społecznej jest Caritas Polska. Kupując świecę na bożonarodzeniowy stół, pomagamy najmłodszym z ubogich rodzin. Do włączenia się w akcję zaprasza dyrektor Caritas Diecezji Łomżyńskiej ksiądz Andrzej Mikucki.
Jest to bardzo stara idea, już sięgająca 20 lat. Mocno się wpisała w życie Kościoła w Polsce. No i oczywiście zachęcam wszystkich ludzi, aby na każdym stole, w każdej katolickiej rodzinie, na wigilijnym stole zapłonęła co roku świeca wigilijny dzieł pomocy dzieciom.
Świeca Caritas to przede wszystkim znak solidarności z najbardziej potrzebującymi w Polsce i na świecie. Wpływy z akcji zostaną przeznaczone na całoroczne dożywianie tysięcy dzieci, pomoc edukacyjną i letni wypoczynek. Tegoroczna kampania społeczna odbywa się pod hasłem Rozjaśnij dzieciom przyszłość.
Parafia Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Łomży służy wiernym już od 28 lat. Świątynia stanowi nie tylko chrześcijańską wizytówkę miasta. Na stałe wpisała się w świadomość mieszkańców całego regionu.
Niedzielę 1 grudnia obchodziliśmy 28. rocznicę erygowania łomżyńskiej parafii pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego. Wiernym z diecezji łomżyńskiej sanktuarium przy ulicy Kardynała Wyszyńskiego w Łomży najbardziej kojarzy się z 30 maja 1991 roku, kiedy to błogosławiony Jan Paweł II sprawował tu Eucharystię w trakcie swojej pielgrzymki do ojczyzny. Tego dnia dokonano również intronizacji Chrystusa Króla Wszechświata oraz poświęcenia figury, która do dziś stanowi charakterystyczny element krajobrazu otoczenia świątyni. O historii powstania parafii mówi jej proboszcz i kustosz ksiądz Jerzy Abramowicz.
Ksiądz biskup Juliusz mianował wówczas dekretem sprawił, że ośrodek stał się parafią, samodzielną placówką osobowości prawnej, niezależną od innych, nie, ale jest to cząstka we wspólnocie całego Kościoła diecezjalnego.
Parafia powstała na terytorium parafii katedralnej świętego Michała Archanioła. W 1988 roku z terytorium parafii Miłosierdzia Bożego utworzono samodzielny ośrodek duszpasterski, a następnie w jego granicach 3 grudnia 1989 roku erygowano parafię pod wezwaniem Bożego Ciała. Podczas budowy sanktuarium wszyscy odczuwali obecność opatrzności.
Najczęściej tak mówiono, że przy budowie tego kościoła i całego ośrodka duszpasterskiego, że właściwie nikt nie cierpiał i nikt nie poniósł jakiejś takiej ofiary śmiertelnej. Nie? Jednak obiekt jest bardzo duży i wiele wydarzeń mogło się stać, tym bardziej nieostrożność nieraz pracowników, bo też była i praca społeczna ludzi, plus nadzór, który obowiązkowy był. Ale jednak właśnie to jest to owoce duchowe, modlitwy, później formacji, zwłaszcza rekolekcje.
Aktualnie staraniem księdza proboszcza Jerzego Abramowicza kontynuowane są budowlane prace wykończeniowe i wyposażanie wnętrza świątyni oraz zagospodarowywanie terenu Kalwarii Miłosierdzia i Łomżyńskiej Doliny Pamięci wokół kościoła.
Życzę właśnie, abyśmy mogli doświadczać tych, którzy byli oddaleni, a stali się bliscy sercu Jezusa.
W tygodniku Diecezji Łomżyńskiej czas na przegląd nadchodzących wydarzeń. W czwartek 5 grudnia o godzinie 19 w Łomży odbędzie się pierwsze spotkanie modlitewno-formacyjne dla członków parafii, ruchów i stowarzyszeń oraz mieszkańców całego miasta. Spotkanie będzie miało miejsce w kościele pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego. Natomiast dzień później, 6 grudnia, w piątek, odbędzie się gala finałowa konkursu diecezjalnego Wiara mnie uskrzydla. Zapraszamy do Auli Centrum Kultury przy Szkołach Katolickich w Łomży. Już w sobotę 7 grudnia w Wyższym Seminarium Duchownym w Łomży będzie miała miejsce druga sesja studium życia rodzinnego. Z kolei w niedzielę 8 grudnia o godzinie 12 w Lachowie odbędzie się konsekracja kościoła w parafii pod wezwaniem Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny. Tego samego dnia proszę pamiętać również o kościele na wschodzie, który czeka na naszą pomoc duchową i materialną. Dziś to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Monika Dąbrowska.